Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykam się z wyjątkowymi ludźmi, z braćmi Zbozień, z Kamilem i Arkadiuszem. Miło mi, że udało się spotkać. Zacznę od przedstawienia. Kamil jest właścicielem, założycielem R T C K, jako rozwinięcie jest Rób to, co kochasz, o tym powiemy więcej zaraz. Arkadiusz, znanym już raperem Arkadio, który w wieku siedemnastu lat przeżył wewnętrzną zmianę i zaczął żyć tak, jak kocha i, i robi to, co kocha. Także miło mi jeszcze raz, że udało się nam spotkać.
Witamy.
Nam również bardzo miło.
Chciałem was zapytać najpierw o dzieciństwo po kolei. Czy w dzieciństwie było coś, co odróżniało was od rówieśników?
Czy coś nas wyróżniało? To jest dobre pytanie, które pewno można byłoby zadać tym naszym rówieśnikom czy, czy naszym kolegom. Mnie na pewno, tak myślę, że wyróżniało takie pozytywne podejście do życia. Często jak podejmowałem się jakichś zamierzeń, to były to zamierzenia takie, które trochę odbiegały od, od normy. Na przykład zaraz po maturze, to jeszcze były czasy, ja pomimo tego, może że nie widać, jestem siedem lat starszy od Arkadio, też niektórzy mówią, że, <laughs> że wyglądam na, na młodszego, ale mam już trzydzieści dwa lata i maturę miałem dawno temu, pewnie trzynaście czternaście lat temu. Ja zaraz po maturze wyleciałem do Stanów, żeby sobie zarobić na, na studia. No, jesteśmy z takiej jakby normalnej rodziny, nie że jakoś nam się tam mega powodziło, że mogliśmy studiować wszędzie, gdzie tylko byśmy sobie zapragnęli, tylko trzeba sobie było radzić. Więc to były czasy, kiedy trudno było dostać wizę do Stanów, jeszcze szczególnie po maturze, no bo to był jakby jasny argument, że wylatujesz do Stanów, no to wylatujesz i nie wracasz, no bo jak skończyłeś maturę, po co tam lecisz? Do znajomych, na wakacje, no nie? Ciężko było przekonać do tego tych, którzy, którzy tą wizę dają. Ja nie wiedziałem pewno, że to jest takie trudne, dlatego poszedłem. Moją metodą zawsze był uśmiech. <laughs> Ja jak komuś daję czasami jakąś do, dobrą radę, to tą radą jest bycie uśmiechniętym, bo to naprawdę otwiera wiele drzwi i myślę, że ten, to takie pozytywne nastawienie do życia mnie chyba wyróżniało, no nie? Natomiast najlepiej byłoby zapytać tych rówieśników, tak jak patrzyli na nas z boku. Tak może z, z mojej perspektywy. A Arkadio? <laughs> Ja go obserwowałem jako brata, no nie? <laughs> Ale to może on coś. <laughs>
Mnie wyróżniało w pewien sposób na pewno to, że mój tata zawsze to określał, że ja jak byłem taki małolat jeszcze, to prezentowałem taką zasadę, która się nazywała tu mi wisizm, że mi po prostu wszystko wisiało. Niestety tak było do pewnego momentu w moim życiu, natomiast z drugiej strony w tym całym y, takim zachowaniu, że mi wszystko wisiało, jak się czegoś podejmowałem, to wiesz, wychodziło mi to dobrze, nie? W sensie jak, za, jak napisałem pierwszy tekst, to zawsze ja z siebie byłem zadowolony, nie? Że, że nigdy go nie poprawiałem, nie wiadomo ile, tylko po prostu jak już coś zrobiłem, to byłem z siebie zadowolony, czyli takie wykonanie kroku i, i taka pewność, że okej, to jest dobre.
Cztery magiczne słowa. Rób to, co kochasz. E, jakbyś mógł, Kamil, opowiedzieć e, dokładnie, czym jest R T C K i przybliżyć naszym widzom całą misję.
R T C K.
Mhm. R T C K przede wszystkim jest projektem, którego pomysłodawcą był Arkadio. Od niego się wszystko zaczęło, jak chodzi o, o tą nazwę, więc pewno coś rozszerzy. Natomiast dla nas jest to fundamentalna idea całej naszej działalności, czyli wszystko jest na tym oparte. My prowadzimy wydawnictwo audiobookowo-książkowe, prowadzimy wydawnictwo muzyczne, robimy ubrania, dodatki takie artystyczne i wszystko to robimy jakby w duchu rób to, co kochasz, czyli po to, żeby pomagać ludziom żyć tak, żeby ich życie po prostu smakowało, żeby ich życie nie było przeciętne. Tym jest dla nas to rób to, co kochasz, czyli żyj w pełni, rozwijaj się we wszystkich sferach twojego życia. Nie jest to tylko akcent na pasję i talenty, czyli robisz to, co kochasz, jak jesteś aktorem, sportowcem, muzykiem, to wtedy się jakby wpisujesz w ten model, to nie o to chodzi. To, to jest jeden z ważnych elementów, natomiast y, y, nam jakby w tej naszej myśli chodzi o rozwijanie się w pełni, we wszystkich, we wszystkich sferach. W rodzinie, w naszym czasie wolnym, w naszych kwestiach zawodowych, czyli tutaj właśnie ten najmocniejszy akcent na silne strony, na pasje i, i talenty. To są na pewno nasze finanse, to jest nasze zdrowie, cały rozwój człowieka i my po prostu chcemy wspierać ludzi w tym dążeniu do, do rozwoju, tak, tak rozumianego w, w pełni. Proszę.
A zaczęło się to od, jakby ja byłem w momencie, kiedy zrobiłem drugą płytę i zastanawiałem się, o czym powinna być trzecia, o czym w ogóle mogłaby być. I pamiętam, że byłem na takich rekolekcjach, one się nazywały Strefa Chwały. I tak usłyszałem takie hasło właśnie rób to, co kochasz. Mega za mną chodziło. Tylko na początku sobie myślę, przecież to brzmi tak prymitywnie, nie? To brzmi tak prosto. Mówisz komuś rób to, co kochasz, nie? I, i to może być odebrane, wiesz, jako jakiś taki nakaz, jako coś takiego mega prostego. I przez pierwsze dni mnie to frustrowało. Nie chciałem w ogóle myśleć o tym, że tak się może nazywać moja płyta, nie?
Natomiast przez dłuższy czas to za mną chodziło, chodziło i zaczęło mnie przekonywać, dlatego powstała płyta o tym tytule, dlatego powstała też y, i książka, która za tym poszła, cała akcja społeczna. Y, Zrealizowaliśmy ją na podstawie jakby pięciu kroków dochodzenia do pewnej realizacji swojego marzenia, czyli wejścia na drogę rób to, co kochasz. Udało nam się zaprosić różne osoby, wiesz, Kamila Bednarka też, czy Cezika, czy Aleksandra Betę, który jest mistrzem Polski w judo, mega gość, który no jeden z lepszych filmików w tej akcji. I jakby to hasło, które nie do końca też tak ze mnie przyszło, tylko gdzieś je tak usłyszałem z wnętrza, tak bym to powiedział, to yy, wiesz, zostało i mega się, mega się kotłuje aż do tego stopnia, że, że jakby w pewnym momencie cała firma, która miała już tak naprawdę trzy marki, dosyć rozpoznawalne, nie, nie wiadomo gdzie, ale dosyć rozpoznawalne, to yy, postanowiła to jakby skreślić w pewien sposób i nazwać R T C K wszystko.
Zostało już.
R T C K wydawnictwo, R T C K muzyka, R T C K styl. Dla mnie to gdzieś było mega inspirujące, bo no właśnie, gdzieś to się zaczęło od takiego prostego hasła, które nie do końca było ze mnie, a mega pracowało.
A wracając do ciebie odnośnie tej wewnętrznej przemiany, jakbyś mógł przybliżyć widzom, e, co to takiego było?
Hmm, można by to było długo mówić, ale i, i teraz o tym mówię, różne spotkania prowadzę, czy właśnie rekolekcje, prowadzimy spotkania, rób to co kochasz, to początek tego spotkania to jest moja historia, która trwa z pół godziny, ale gdyby to określić w jednym czy dwóch zdaniach, to byłem typem, któremu właśnie wszystko wisiało, nie chciało mu się, dużo palił, dużo popijał i, i miał takie życie, gdzie jakby inspiracją byli starsi kumple, osiedle i nawet przez pewien okres dealerka, do pewnego przełomu życiowego, którym była spowiedź święta i, i, i jakby inspiracja dzięki mojemu bratu. I dzisiaj, wiesz, mam rodzinę, mam swoją pasję, realizuję się w pewien sposób i daje mi to mega radość, nie?
Chciałem też zapytać, jak to się stało i jak, jak tacy młodzi ludzie, jest to bardzo fajne, bo mało jest osób tak spotykając na ulicy, którzy są tak głęboko e, wierzą w Boga, ale też potrafią o tym otwarcie mówić. Tak chciałem zapytać, jak to z wami było, że też jesteście blisko Boga i szerzycie dobrą ideę tak naprawdę.
<laughs> Ja bym może, może powiedział tak, że przynajmniej u mnie tak było, u Arkadia podobnie, że czasami przychodzi taki ciężar, no nie? Taki ciężar spada na człowieka, że ciężko mu sobie z tym ciężarem poradzić i dla mnie w związku z tym, że rodzina, gdzieś, że korzenie takie religijne, czy znajomi nawet, bardzo blisko, bardzo dużo moich bliskich znajomych na pewnym etapie swojego życia, powiedzielibyśmy, nawróciło się, no nie? To byli kumple, z którymi ja byłem w podstawówce, później w liceum, żyliśmy normalnie takim osiedlowym życiem i w pewnym momencie w, u nich nastąpiła jakaś taka przemiana. Z perspektywy otoczenia śmieszna, bo to przeważnie się śmiesznie patrzy na takich ludzi. Nawrócił się tam, opowiada jakieś głupoty, no nie? <laughs> Ale z biegiem upływu czasu ja obserwowałem, że kurde, ci goście są szczęśliwi, no nie? Wiesz, coś, coś w tym, coś w tym musi być. Ale coś mi do końca w tym, w tym nie grało. Natomiast nie miałem tyle determinacji, żeby jakoś, jakoś zgłębić temat, czy żeby bardziej jakoś radykalnie tam poszukać pomocy. Natomiast w momencie, jak przychodzi na człowieka jakiś ciężar, wiesz, to go to yy, zmusza poniekąd do tego, żeby gdzieś tej pomocy szukał. No i na moje, na moje szczęście ja tą pomoc znalazłem bardzo mocno, powiedzielibyśmy, u, u Stwórcy, no nie? Jak to mówi pan Roman Kluska, który, <laughs> który był u was i, i w ogóle super, super wywiad. On często właśnie mówi o Stwórcy i bardzo żywo też o tym opowiada, zresztą gigantyczna historia za tym, za tym się kryje. No ale tak bym chyba to najkrócej powiedział, że poznanie Stwórcy, który jest dobry i który, zresztą sam powiedział, że on przyszedł po to, aby jego owce miały życie i żeby miały je w obfitości. A jeżeli w obfitości, często też Pan Jezus mówi o, o pełni, no to żeby te owce tutaj, na tym, w tym życiu były po prostu szczęśliwe, no nie? Jeżeli ty poznasz takiego Stwórcę, no to jakby, wiesz, to jest jakby oferta nie do odrzucenia, no nie? Tak byśmy, tak byśmy powiedzieli. Yy, I, i myślę, że to się jakby stąd, stąd się bierze, że jak, że jak ktoś żywo pozna, pozna Boga, żywo z Nim zaczyna współpracować, no to no tak się to układa, że, że być może faktycznie da się to tak zaobserwować, że my o tym otwarcie mówimy, no bo jakby to jest dla nas takie no, codzienność, no nie? Takie życie, które widać, że ma sens.
Po prostu przychodzą owoce naturalnie tego wszystkiego. My też mamy zasadę <clears throat> w naszej wspólnocie, w której zresztą teraz razem jesteśmy, czyli właśnie na studiach razem jesteśmy, to też ciekawa rzecz. Natomiast zasada w tej wspólnocie brzmi, przynajmniej takie były jej korzenie, żeby po prostu y, mówić o Bogu dopiero wtedy, jak zapala się zielona lampka, zielone światełko, nie? Czyli ty swoją postawą, swoim życiem masz doprowadzić do tego, y, żeby zapalić w kimś zielone światełko, czyli ktoś widząc owoce twojego życia może ci zadać pytanie, stary, dlaczego jesteś, wiesz, dlaczego jest wszystko w porządku u ciebie, nie? U nas wszystko się po prostu wali, a ty chodzisz uśmiechnięty, nie? Wtedy się zapala zielona lampka do tego, żeby mówić o Bogu, więc też jakby przede wszystkim życie, nie? Przede wszystkim codzienność, życie i z tego rodzą się pewne pytania, na które można w jakiś sposób odpowiadać.
A jak według Was wygląda dzisiaj wiara młodych ludzi? Czy jest z nią okej, czy jednak jest dużo, dużo do naprawy?
Hmm. Wiesz co, Ja akurat jestem od no już prawie dziesięciu lat, bo, bo gdzieś wtedy nastąpiła taka zmiana, w takim środowisku, czyli obracam się wśród takich ludzi, którzy po prostu są szczęśliwi. No nie? Każdy ma problemy, wiadomo, każdy ma problemy, każdy ma trudności, ale, ale to jest ekipa, która jest szczęśliwa, więc mi nawet, ja nie znam za bardzo tak środowisk nieszczęśliwych, no nie? Też nie skupiam się na tym. Wiem, że jest tak pewnie, no nie? Ale nie chcę tak mówić, że a dzisiaj młodzi to są tacy czy siacy, no nie? W ogóle mamy też to, to szczęście i jesteśmy z takiego środowiska, na przykład w Sączu, gdzie wspólnota na przykład młodzieżowa, Magis, to jest, wiesz, to jest gigant, no nie? Na, na skalę światową, no. Jak Magis przyjeżdża na przykład na rekolekcję, w której się zje, zjeżdża cała Polska, to z, z jednego Sącza przyjeżdża wielokrotnie więcej osób, kilka autobusów, niż suma wszystkich innych wspólnot z całej Polski, no nie? To teraz mają dziesięciolecie, czyli to jest młoda, młoda wspólnota, ale ja kiedyś jak przyszedłem do kościoła, to ja byłem, wiesz, w szoku, no nie? Bo ja tam zobaczyłem ludzi takich jak ja, wtedy jeszcze byłem łysy, podobnie jak Arkadio, no nie wiesz, zobaczyłem, zobaczyłem ludzi, no po prostu po, podobnych, podobnych mi, którzy widać, że wiesz, chcą, żeby to ich życie miało, miało sens, ale takich normalnych, no nie?
No dzisiaj nie do końca.
Bo mi się zawsze ko- kojarzyli ludzie ze wspólnot raczej z takimi lalusiami, z takimi, wiesz, takimi, <laughs> tak, no, wiesz, no, o czym pogadasz?
Odludkami trochę, nie taki.
No, nie pogadasz za bardzo, no nie? <laughs> A to jednak to jest jakiś taki właśnie krzywy, krzywy, krzywy obraz. I u nas być może właśnie, tak jak mówię, jest to szczęście, że jak się patrzy na tych ludzi, to ja patrzę na nich jakby pozytywnie. Nie mam za bardzo do czynienia ze środowiskami takimi, w których bym mógł dzisiaj powiedzieć, a dzisiaj to tam wiara zeszła na psy, czy tam coś, no nie? Nie mam takiego doświadczenia, dlatego raczej pozytywnie na to patrzę.
No ja troszeczkę jakby jeżdżąc z całą ideą, jestem w różnych miejscach, od poprawczaków po też spotkania rekolekcyjne czy szkoły właśnie, to e, można by było powiedzieć, że jest kiszka, tylko wydaje mi się, że ta kiszka nie wynika z serca tego młodego człowieka, tylko że czasami nie ma po prostu kto do nich dotrzeć, nie? I, i, i on się łapie wszystkich innych różnych rzeczy, a jeżeli y, przyjeżdżamy na przykład na takie rekolekcje, to okazuje się, że jest, że jest mega, że jest fajnie, że wszyscy się jarają, że każdy chce pogadać i, i wiesz, dzieje się coś więcej, więc też wydaje mi się, że, że po prostu chodzi o sposób dotarcia do nich i, i dania im jak najwięcej pozytywnych treści, bo teraz jest mega dziadostwo, nie? Mega, wiesz, gdzie siedzisz, to co gadaliśmy przed chwilą, że, że ludzie się śmieją z tych po prostu słuchają, największą oglądalność mają te błahe rzeczy, te takie proste. Wiadomo, że fajnie się jest czasami pośmiać, nie? Tylko że jak się karmisz tym cały czas, takim dziadostwem, głupotą i jazdą, po prostu bzdurą totalną, no to, to nie przynosi owoców jakichś większych, nie? Więc ja bym nie powiedział, że, że, że jest źle z wiarą, tylko że trzeba się starać, jeśli ktoś faktycznie mocno wierzy, żyć tak, żeby tą wiarę było widać. Nie, nie wiadomo ile gadać, ale żyć tak, żeby to było widać i wtedy będzie tego więcej.
Super. Założeniem jednym jest rób to, co kochasz. Chciałem zapytać was też, e, czy macie jakiś sposób, który moglibyście przekazać widzom, od czego zacząć, żeby zrobić ten krok do bycia szczęśliwym?
Chyba, chyba bym tak powiedział, że od jakiejś refleksji. No nie? Od jakiejś refleksji. Fabian zawsze opowiadał, że tego nie wymyślisz, no nie? Po prostu. Nie wymyślisz sobie jakby szczęścia, nie wymyślisz sobie swojej misji, no nie? Pewnie podobnie było z wami, z Biznes Misją, ale yy, zresztą tak jak się dzieliłeś wcześniej, że to po prostu przyszło, czyli to, to coś trzeba odkryć, no nie? Ja wierzę głęboko w to, że yy, jest to gdzieś, to wynika z każdego człowieka, każdy z nas jest inny, no nie? I tutaj nie ma takiej recepty, że ja dam komuś receptę, zacznij od tego i od tego będziesz szczęśliwy, no nie? Tylko jakby poszukaj w, w sobie tego, co jakby powiedział Arkadio, cię jara, no nie? Poszukaj tego, ale zacznij od małych kroków. Poszukaj tego, co dzisiaj możesz zrobić, no nie? Co dzisiaj możesz zrobić, bo głęboko też, też wierzę w to, że my wiemy, my wiemy, być może nawet w każdej chwili, co robić, żeby dobrze robić, czyli że, żeby, żeby być, być szczęśliwymi. Zawsze mi się przypomina ten fragment z Zapachu kobiety z Al Pacino, gdzie on na końcu filmu rozmawia z tym swoim chłopakiem, którego, którego prowadził i dzieli się z nim taką swoją refleksją, że on w każdym momencie swojego życia wiedział, jaką drogę ma wybrać, wiedział, co zrobić, żeby być szczęśliwym, ale ta droga zawsze była trudniejsza.
Nie miał odwagi, nie? Żeby za nią pójść.
Tak. Zawsze to jest łatwiejsze, no nie? Bo, bo zawsze rzeczy...
Czyli idziemy zawsze na skróty tą łatwiejszą drogą.
Tak. Bo, bo to, co jakby takie liche, słabe, mało wartościowe, zawsze przychodzi łatwo. No nie? To, co wartościowe, przychodzi trudniej, ale my wiemy, wiemy, dzisiaj podejrzewam, że ktoś, kto nas słucha, no nie? On wie, co dzisiaj powinien zrobić, yy, yy, co będzie miało sens. I ja bym tak, tak proponował, no nie? Żeby, żeby zacząć od takiej refleksji, to może być krótka, no nie? Bo to są takie, yy, takie impulsy, ale żeby być człowiekiem takim refleksyjnym, czyli żeby umieć przebywać z samym sobą, Ja dawniej tego w ogóle sobie nie wyobrażałem. Jeszcze jak studiowałem, jak przychodziłem do domu, w którym mieszkałem z kolegami na, na studiach i nie było nikogo w domu, to ja z tego domu wychodziłem, bo nie chciałem, nie chciałem przebywać sam. Szedłem gdzieś, gdzie, gdzie są ludzie. Bałem, bałem się ciszy, bałem się samotności, bałem się przebywania z, z samym sobą, a myślę, że tam tak naprawdę jest, u, u, u nas w, w sercu jest największe bogactwo tego, co powinniśmy robić, no nie?
I dla mnie to też jakby mega się podpisuje, czyli taka autorefleksja nad tym, co mnie jara, bo w związku z tym się rodzą marzenia, nie? W związku z tym, co nas gdzieś cieszy w życiu, w związku z tym się później rodzą takie marzenia, za którymi człowiek by chciał iść. Tylko co się wtedy pojawia, a propos pierwszego kroku, no właśnie, bardzo często, jak rozmawiam z ludźmi, to to potwierdzają, że wiesz, że niedowierzanie w to, że to marzenie można spełnić, nie? Że ja nie dam rady, że jestem za młody, że jestem za stary. To jest taka choroba, którą też przywołany autor tutaj y, określił wymówkozą, nie? Że po prostu pojawia się jakaś myśl, jakieś marzenie i zaraz jest takie zbicie z tropu, że właśnie ale, nie? Ale to, ale tamto i tak dalej, i tak dalej. Ja bym się tutaj jako taki też pierwszy krok zastanowił nad, jak to wykorzenić, nie? Ja mam, miałem bardzo długo taki problem, że jak mi dzwonił budzik rano na przykład, no to przestawiałem jedna, druga, trzecia drzemka, dopiero wstawałem. Bardzo często teraz też o tym mówię, bo wtedy wiesz, wszystko było zagonione. Ja wstawałem, musiałem już szybko, nie zjadłem śniadania, już byłem spóźniony na studia, już coś, wiesz, wszystko mega wtedy goniło i teraz tak się trochę oszukuję, bo ten swój telefon daję, wiesz, dwa metry od łóżka, jak dzwoni budzik, no to muszę wstać już po ten telefon i jak go wezmę, wtedy to już nie wracam do łóżka z powrotem, nie? I, i te, takie małe kroki związane właśnie z codziennością, żeby już rano czuć się w, w, w pewnym, może nie wygranym, ale nie czuć się przegranym, nie? Że ja już nie wstałem na tą samą godzinę i po prostu wszystko teraz goni, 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 nie? Już miałem wymówkę, bo wiesz, można po prostu mieć setki wymówek na wszystko. Myślę, że je trzeba po prostu ucinać jako pierwszy krok i dać sobie taką wolność, żeby po prostu iść i sprawdzić, pomimo tego, że czasami można wdepnąć w syf. Myślę, że Bóg jest na tyle dobry, że można się zawsze cofnąć i, i po prostu iść dalej.